Kochani, z okazji Dnia Dziecka życzymy Wam, abyście zawsze pamiętali, że macie supermoce. Jesteście odważniejsi niż sądzicie, silniejsi niż się Wam wydaje i mądrzejsi niż przypuszczacie.
Pomyślcie dzisiaj, jaka jest wasza supermoc. Niekoniecznie musicie mieć tylko jedną. Możecie mieć ich więcej. Pomyślcie chwilę. Oto supermoce.
Nora boi się wielu rzeczy. Czasem to dobrze, bo dzięki temu jest bezpieczna. Czasami jednak strach przeszkadza jej robić to, czego chce i potrzebuje. Wtedy Nora oddycha głęboko, napełnia się mocą i decyduje z odwagą stawić czoła trudnościom. Jeśli trzeba iść na szczepienie albo przejść przez ulicę, na której stoi ogromny pies, Nora uzbraja się w odwagę i niewzruszona stawia czoła sytuacji. Jeśli chce wsiąść na straszliwą kolejkę górską albo wejść do przerażającego domu strachów, Nora jest skupiona na przygodzie i nie ogląda się za siebie. Kiedy jej się śni, że chodzi po chmurach, Nora przywiązuje niewidzialny sznurek między szczytami najwyższych gór i przechodzi po linie, stając się wielką akrobatką. Supermoc Nory to odwaga.
Ma usta w kształcie plastra arbuza. Kiedy idzie, podskakuje jak wiewiórka i nuci wesołą piosenkę. Mark jest radosny niczym skowronek na wiosnę. Stokrotki przy nim kwitną, ptaszki śpiewają, a nawet najbardziej bojaźliwe zwierzątka wychodzą z norek, by go zobaczyć. Mark nosi magiczne okulary, przez które widać, że szklanka jest zawsze do połowy pełna. Jeśli w trakcie przeprawy przez pustynię zostanie bez wody, maszeruje w kierunku kolejnej wydmy, przekonany, że prędzej czy później znajdzie oazę. A jeśli zbliżają się czarne, burzowe chmury, Mark bierze parasol i rower. Pedałuje i pedałuje, aż odnajdzie światło słońca. Supermoc Marka to optymizm.
Co to? Czy to stado jaskółek przemyka? Nie, to Marina i jej muzyka. Kiedy Marina gra na skrzypcach, nutki ulatują przez komin. Wyglądają jak ptaki, trzepoczą w powietrzu i wszędzie się wślizgują. Po drodze malują uśmiechy na twarzach, rozdają mocne uściski, a policzki zasypują buziakami.
Za pomocą swojej muzyki Marina potrafi oswajać dzikie bestie. Nieważne, czy chodzi o dzikiego lwa, czy kociaka w złym humorze. Dzięki swoim melodiom Marina ratuje cenne wspomnienia, które błądzą zagubione w studni niepamięci. Super mocą Mariny jest muzyka.
Strój do stepowania, baletki, rajstopy i tenisówki. Albo cokolwiek z szafy i gołe stopy. Jeśli potrzebuje kogoś do pary, wystarczy poduszka, miotła, kot albo cierpliwy braciszek. A kiedy Pablo tańczy, wszystko zaczyna poruszać się jak za dotknięciem magicznej różdżki. Kieliszki i talerze podzwaniają, ubrania fruwają, zwierzęta machają do rytmu ogonem i wąsami. Nawet podłoga drży, wywołując małe trzęsienie ziemi. Pablo tańczy na dachach, w deszczu i po zamarzniętej wodzie. I dopóki tańczy, wszystko jest jak trzeba. Uśmiech nie znika mu z twarzy. Supermoc Pabla to taniec.
Jeśli w ciągu minuty na plażę dociera trzydzieści fal, to ile dotrze w ciągu godziny? Tysiąc osiemset fal, odpowiada Carlota, szybka niczym strzała. Jeśli złowiono trzysta sześćdziesiąt pięć krabów, a brakuje jeszcze czterysta dziewięćdziesięciu ośmiu, to ile krabów potrzeba razem? Potrzeba osiemset sześćdziesięciu trzech krabów, odpowiada Carlota, szybka niczym błyskawica. Nieważne, ile cyfr ma liczba, albo czy chodzi o dodawanie, mnożenie czy dzielenie tak długie jak droga do nieba. Liczby skaczą i tańczą w jej głowie z wielką prędkością, jakby była kalkulatorem. Carlota potrzebuje mniej niż sekundy, by podać prawidłowe rozwiązanie. Chociaż najlepszy ze wszystkiego jest rachunek prawdopodobieństwa. Jakie jest prawdopodobieństwo, że w weekend będzie padać? Jakie mam szanse na wygraną na loterii? Supermoc Carloty to matematyka.
Z kartonowego pudła zbuduje domek dla ptaków, z odwróconego parasola łódź dla wiewiórek, które chcą się dostać na drugą stronę rzeki. Z suchych liści stworzy las, zwierzęta, drzewa, a nawet jaskinie, w których ukrywają się śpiące niedźwiedzie. Wycina i maluje różne przedmioty, zamieniając je na przykład w oryginalny i praktyczny pojemnik na ołówki, wieszak, ośmiornicę z ośmiorgiem ramion lub kapelusz czarodzieja. Bo tam, gdzie inni widzą papier, Adri widzi lot samolotu, rejs statkiem lub przejażdżkę pociągiem. Pędzel i pudło farb to dla niego drzwi do nowego świata. Kiedy odkrywa nieznane słowo, tworzy emocjonującą, zadziwiającą opowieść. Adri znajduje też oryginalne rozwiązania najbardziej skomplikowanych problemów. Supermoc Adriego to kreatywność.
Nieważne, czy na drodze napotka wysoki kamienny mur, czy kałużę tak wielką, że wszystko zalewa. Albo czy dopadnie go zmęczenie po przebyciu wielu kilometrów. Leo nie jest z tych, którzy zostawiają niedokończone sprawy. Jeśli trzeba, wspina się po górach, nawet jeśli wznoszą się aż do chmur. Przeskakuje ogromne kałuże, a nawet rzeki. Jeśli trzeba, zbuduje łódź, by dostać się na drugi brzeg. Jeśli się zmęczy, zatrzymuje się, by nabrać sił. A jeśli dopadnie go głos zniechęcenia, wkłada do uszu porządne zatyczki, by nie zwracać na niego uwagi. Leo nigdy nie rezygnuje. Zmierza swoją drogą wbrew wszystkim przeciwnościom, aż dotrze do celu. Supermoc Leo to wytrwałość.
Juna ma specjalną superkamizelkę z ukrytymi kieszeniami i zamkami. Ma też lornetkę, żeby oglądać dno rzeki, lupę, przez którą można dostrzec pchły i maleńkie szczegóły, kompas, który prowadzi do tajemnych światów, nieprzemakalny dla błota zeszyt na notatki, przezroczysty słoiczek i spinacze. To tylko niektóre przyrządy, które zawsze za sobą nosi, bo Juna najbardziej lubi zagłębiać się w las, wślizgnąć do statku kosmicznego albo łodzi podwodnej i odkrywać nowe, niewiarygodne rzeczy. Ile nóg ma tak naprawdę stonoga? Czy istnieje życie na innych planetach? Albo ogromne ośmiornice? Supermoc Juny to ciekawość.
Wszyscy macie niesamowite moce.
To one sprawiają, że jesteście wyjątkowi i niepowtarzalni. Dbajcie o swoje supermoce i bądźcie szczęśliwi. Jesteście wyjątkowi!
Cześć kochani, nazywam się Karolina Gruszka. Jestem aktorką i możecie mnie znać z takiego filmu pod tytułem Za duży na bajki. Zagrałam tam mamę Waldka. Miałam takie długie, proste, ciemne włosy, więc teraz wyglądam trochę inaczej, ale to ciągle jestem ja. W tej chwili w kinach jest nowy film familijny, Detektyw Bruno, na który bardzo gorąco Was zapraszam. Myślę, że będziecie się na nim dobrze bawić. Ale tak naprawdę to chciałam Wam dzisiaj przede wszystkim złożyć życzenia z okazji Dnia Dziecka.
No więc życzę Wam, żebyście bardzo dobrze zrozumieli dla siebie i poczuli w swoim sercu, gdzieś tam głęboko w środku, po co w ogóle jesteście tutaj na tej naszej planecie. Jaka jest Wasza misja? Co tutaj macie ważnego i pięknego do zrobienia? I żebyście później potrafili iść za tym głosem. Absolutnie odważnie, z entuzjazmem, żebyście się niczego nie bali. Tego Wam życzę z głębi serca. Pozdrawiam bardzo Waszą nauczycielkę, panią Marię Gajewską. No i mam nadzieję, że będziecie mieli dzisiaj piękny, szalony dzień. Cześć, trzymajcie się.